Cześć, witam Was w kolejnym filmie ubraniowym na moim kanale i dzisiaj będzie haul, czyli film, który bardzo lubię i który Wy też bardzo lubicie. Będzie to haul z wyprzedaży, w większości będą to sieciówki, ale nie tylko. Jeśli lubicie takie filmy, zapraszam Was do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo u mnie takich filmów jest sporo. No i co, przechodzimy od razu do rzeczy. Zacznę od mojego ulubionego sklepu, jeśli chodzi o sieciówki, czyli Reserved. Zawsze tam zakupy muszę zrobić. Jeśli chcecie zobaczyć film tylko i wyłącznie z ubraniami z Reserved, to gdzieś go podlinkuję, bo ostatnio też coś takiego nagrywałam. To była paczka, która do mnie przyszła, tam było sporo ciuchów. A dzisiaj pokażę Wam zakupy zrobione stacjonarnie i pierwsza rzecz to będzie marynarka. Wszystko postaram się podlinkować, chociaż tą marynarkę wydaje mi się, że już niestety nie dostaniecie, bo ja ją kupiłam dawno temu, jeszcze w grudniu, więc tam były jeszcze takie pierwsze, pierwsze wyprzedaże. Nagrywałam Wam też przegląd z Reserved i zobaczyłam tę marynarkę, akurat była na promocji. I jedna z ostatnich sztuk udało mi się dostać, jak widzicie, biała, bardzo fajna, ona jest poliestrowa, ale naprawdę taka leista, ten krój też jest spoko, elegancki, fajnie to wygląda na sylwetce. Bardzo mi się przyda do pracy i to, co mi się mega podoba, to po pierwsze tutaj ona jest taka w trójkąt i to naprawdę fajnie wygląda, jak ją założycie. A po drugie to oczywiście te przyłapane rękawy, co jest modne i no i bardzo, bardzo dobrze się właśnie w tym czuję, że jednak te rękawy są takie trzy czwarte przyłapane, coś tu się fajnego dzieje. No i biały kolor, uwielbiam białe marynarki, ja mam rozmiar X S i to e, kosztowało mnie siedemdziesiąt złotych, przecenione ze stu pięćdziesięciu, więc uważam, że bardzo dobra cena, bo te ubrania takie biurowe, eleganckie, no niestety zazwyczaj są drogie i po prostu nie są w lepszych promocjach, a przynajmniej rzadko się zdarza. Więc z tego jestem super zadowolona. I druga rzecz to, słuchajcie, sukienka, na którą ja już polowałam w lecie. E, tylko że ona była strasznie droga, kosztowała dwie stówy, później nigdzie jej nie było i teraz właśnie w grudniu weszłam do, do Reserved, patrzę, a tu były no, kilka sztuk właśnie takich letnich sukienek, w tym ta. I jest cudowna. Zobaczcie, tutaj na takim śmietankowym tle macie fioletowe kwiatuszki. Bardzo, bardzo mi się podobają te kwiatowe wzory z Reserved, są naprawdę ładne. No i zielony, zielone listki, łodyżki. Sukienka jest tutaj zebrana taką gumą w talii, ładny dekolt. No i słuchajcie, to jest maxi. To jest maxi, ona jest do ziemi i mega mi się to podoba, ponieważ ciężko jest znaleźć maxi. Wszędzie są midi, a jednak taką typową maxi jest bardzo ciężko dostać. I jak widzicie, jeszcze ma tutaj rozcięcie, więc po prostu wygląda mega, mega kobieco, mega ładnie. Będę ją na pewno do pracy nosiła, na wakacje, no po prostu wszędzie jest cudowna, bardzo w moim stylu. Tu ma ściągacz na rękawach i była przeceniona już na sto złotych właśnie teraz w zimie, więc kupiłam i jestem bardzo zadowolona, że udało mi się jeszcze dorwać.
E, dalej przejdę do, um, a może do Stradivariusa, bo mam jedną rzecz ze Stradivariusa, jeśli chodzi o ubrania, bo później jeszcze Wam pokażę buty, ale to osobno. E, robiłam Wam przegląd ze Stradivariusa i po tym przeglądzie kupiłam sobie jedną rzecz, to jest koszula. I to jest koszula, która już chodziła za mną od jakiegoś czasu, bo teraz właśnie też będą modne. Po pierwsze te e, kołnierze, oczywiście się nie przygotowałam, nie zapięłam jej, a po drugie jeans, dużo jeansu. I tutaj mamy połączenie właśnie jeansowej koszuli z takim kołnierzykiem. Ja już widziałam te koszule na internecie, mówię, kurczę, ale fajne i wydaje mi się, że też to są takie moje kolory, zwłaszcza z czerwoną szminką, tak jak wtedy mierzyłam. E, także to jest naprawdę fajny zakup. Ja już miałam właśnie zamawiać taką koszulę z Rose Boutiq, która była dużo droższa, a w Reserved na promocji udało mi się ją dostać przecenioną z osiemdziesięciu dziewięciu złotych na trzydzieści dziewięć. Czyli ponad pięćdziesiąt procent promocji. To była naprawdę dobra promka. Urocze są te guziczki. Na pewno lepiej ją zobaczycie na mnie. Jest taki problem, że ta koszula to jest właśnie S K, a ja powinnam mieć X S K, więc jest taka sporkawa. Jeszcze się zastanawiam, jeszcze metki, jak widzicie, nie oderwałam, ale chyba zostawię, bo jest po prostu przepiękna. I też nie ma jej już na stronie i pani mi sprawdzała, nigdzie w Warszawie już nie ma tych koszul, więc chyba że ktoś odda na przykład i one wtedy wrócą na stronę, bo tak się też zdarza. Ale na razie nie jest nigdzie dostępna, także mega mi się podoba. Może pokażę Wam numer referencyjny, bo może, może właśnie to było, to było tak niedawno kupione, więc może to jeszcze na stronę wróci. Jest taka z takiego raczej cieńszego jeansu, więc no mega, mega będzie fajna na wiosnę. Zastanawiam się, czy w X S C dopięłabym się w biuście, bo ona jest w biuście taka właśnie na styk. No ale jest na dole spora, więc tutaj jeszcze wiecie, jeszcze muszę ją poprzymierzać i po prostu zobaczę, czy, czy będę chciała ją zostawić. Dalej mam Rose Boutiq, jak wiecie, bardzo lubię ten butik, dużo od nich zamawiam, chociaż ostatnio odkryłam, że część rzeczy mają od polskich producentów, to jest super, ale część y, zamawiają no najwyraźniej z Chin, bo te rzeczy są też na AliExpress. Ja zrobiłam, słuchajcie, duże zamówienie na AliExpress i ono się niedługo też pojawi, bo już prawie wszystko mi przyszło, jeszcze tylko czekam na jedną rzecz. W każdym razie miałam tam odłożoną kasę, bo zwracałam i zwróciłam sobie na konto klienta, więc czekałam na nową kolekcję. Jak się tylko pojawiła, to wybrałam sobie dwie rzeczy i pierwsza rzecz to jest różowy kardigan, różowy, pudrowy, z takim rękawem w bufkę i taki trochę dłuższy. I powiem Wam, że bardzo mi się spodobał, jest elegancki, naprawdę wygląda super i ja już taki kardigan chciałam kupić. Takie kardigany były w Reserved, ale były takie, że było... Tak, takie były bardzo obszerne, tak się czułam jak taka buka w tym, w tym kardiganie i go w końcu nie wzięłam, a ten jest taki fajniejszy, lejsty, bardzo fajny tutaj jest ten materiał. Podlinkuję go, bo to powinno jeszcze spokojnie być, to jest nowa kolekcja, on normalnie kosztuje jakieś sto dwadzieścia złotych i to jest, słuchajcie, poliamid, akryl pięćdziesiąt procent i pięćdziesiąt procent poliamid. Poliamid bardzo lubię w swetrach, bardzo mi odpowiada, bo wtedy te swetry są takie miększe.
No i bardzo mi się podoba, chociaż ja wiem, że teraz są bardziej modne swetry krótsze, kardigany, takie rozpinane, takie sweterki krótkie, ale powiem Wam, że ja zawsze lubiłam długie i to po prostu jest dla mnie klasyk taki w szafie, więc no, zdecydowałam się na długi. I wzięłam sobie spodnie i słuchajcie, mega jestem zadowolona. Spodnie są z firmy Xana i to jest polski producent, więc fajnie, że można dostać je właśnie na, na Rose Boutiq, bo nie wiem, szczerze powiedziawszy, gdzie oni jeszcze mają swoje rzeczy, ale ja zawsze jestem z tych ubrań zadowolona. Spodnie są z wysokim stanem, jak widzicie. Są woskowane. To są spodnie woskowane i powiem Wam, że świetnie wyglądają, bo one są takie cieniutkie. Pierwszy raz widzę tak cienkie woskowane spodnie, no ale one na wiosnę czy na lato będą świetne. I one są takie kremowe, jak widzicie, to jest taka śmietanka. Tu mają zasuwak na dole, tu mają zasuwak też z boku. Ogólnie wszystko jest super, tylko tyle, że one spłaszczają mi pupę. Ja to widzę, niestety, no nie, no nie wygląda tak fajnie ta pupa w tym, bo jest wyraźnie spłaszczona. Ale i tak mam zamiar je zostawić, bo w sumie to mi tak bardzo nie przeszkadza, a spodnie są naprawdę fajne, do wszystkiego pasują. Zobaczycie je na pewno lepiej na przebitkach, także to kolejna rzecz. E, dalej przechodzimy do sklepu e, właśnie już chyba sieciówki, ale sklepu takiego, który ja dopiero co niedawno poznałam, nazywa się Strefa. Strefa, sklep w Warszawie jest na przykład w Galerii Mokotów. Po prostu weszłam do galerii, nawet bym do tego sklepu nie wchodziła, ale na wystawie wisiał miś taki, który, którego kupiłam, zaraz Wam pokażę. No i mam tutaj taki golfik. Golfik, słuchajcie, polowałam już na taki sweterek z tymi guzikami, bo mi się to mega podoba. Chciałam sobie kupić z takimi guzikami na rękawach i szukałam czegoś takiego na promocjach. Wszędzie już były wyprzedane, a tutaj znalazłam z guzikami na boku. Bardzo fajny detal. Lubię takie proste sweterki, co zresztą widać, no ale właśnie fajnie, jeśli, jeśli mają na przykład takie guziczki. Fajny, nie jest taki bardzo obcisły, więc on będzie też super do pracy, do eleganckich cygaretek albo do jakiejś spódnicy, taki właśnie kremowy. I regularna cena to sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale było minus pięćdziesiąt pięć procent, czyli nie, minus pięćdziesiąt procent na wszystko, praktycznie cały asortyment, więc ja zapłaciłam trzydzieści pięć złotych, więc to jest bardzo fajna cena i powiem Wam, że materiał taki sobie, taki sztuczny, pewnie to też jest jakiś akryl, ale raczej sobie zostawię, bo bardzo mi się podoba też za tą cenę, to na pewno mi się przyda, na pewno będę nosić. Zaraz Wam powiem, to jest pięćdziesiąt procent wiskoza, dwadzieścia osiem procent poliester, dwadzieścia dwa procent poliamid, ale jest taki trochę, nie wiem. Chociaż może mi się wydaje, bo jeszcze go nie nosiłam, też jeszcze mametkę niedawno właśnie kupiłam. Także to jest to, jest to, to jest fajny zakup. I dalej płaszcze. Mam ogromny problem z zakupem płaszcza zimowego, bo wszędzie są płaszcze, no, które może mi się podobają, ale wiem, że będzie mi w nich zimno.
Pokażę Wam może, co kupiłam, bo właśnie chodzi o to, że wiecie, nie chcę kurtki. Kurtki to nie jest problem, kupić ciepłą kurtkę, ale z płaszczem, no to już jest różnie. Ja miałam cudownego takiego misia z Bershki, więc zdecydowałam się na kolejnego misia i żałuję, że po prostu nie poszłam do Bershki, bo w tym roku te misie, które ja mam, też są, tylko są w innych kolorach. No ale zobaczyłam ten na wystawie, mega mi się spodobał. Powiem Wam, że na grubość wydaje się naprawdę podobny, ale mimo wszystko jest mi w nim trochę chłodno. Wygląda tak. Jak widzicie, czarne guziki, taki do połowy uda, trochę dłuższy, ale też nie taki mega długi. I co jest fajne, no to naprawdę on ślicznie leży. Ma bardzo ładny krój, bo jest taki może niewyraźnie taliowany, ale no troszkę tak delikatnie powiedziałabym, jest bardziej dopasowany niż ten miś, który ja mam z Bershki, który już się strasznie złachał. Kolor jest cudowny, cena była też super, bo minus pięćdziesiąt procent to tam płaciłam sto złotych dokładnie za niego. Więc no pod tym względem wszystko super i nie jest zły, wiecie, on naprawdę jakby jest tak powiedzmy trzy stopnie, taka zima jak była na początku, no to, no to powinien być spoko, ale niestety na te mrozy on nie dawał rady, bo już go właśnie parę razy nosiłam, także szukam dalej jeszcze innego płaszcza. Kupiłam sobie jeszcze jeden właśnie w tym stref-, sklepie Sfera, ale on jest, słuchajcie, do zwrotu. Chyba że, no nie wiem, przekonacie mnie, że jest fajny, ale powiem Wam, że raczej wszyscy mi go odradzają. Co mi się w nim spodobało, to oczywiście kolor i to, że ma pięćdziesiąt procent wełny i on jest ciężki, on jest porządny i ja czuję, że mogłoby mi być naprawdę w nim ciepło, więc ja sobie go jeszcze zostawię, bo jeszcze mam dużo czasu na zwrot, bo tam jest aż sześćdziesiąt dni bodajże w tym sklepie na zwrot. No ale niestety kształt jest dziwny. Mi nie przeszkadzają płaszcze pudełkowe, ale on jest pudełkowy plus do tego naprawdę obszerny. Zaraz to zobaczycie na przebitkach, jest duży i jeszcze ma kanciaste kieszenie. Mi się wydaje, że to już jednak za dużo, że mnie trochę przytłacza. Tak on wygląda. Em, kosztował sto pięćdziesiąt złotych po promocji. Cena regularna trzysta złotych, po promocji sto pięćdziesiąt. Więc jeszcze muszę tu przemyśleć sprawę, jeśli nie znajdę nic cieplejszego, to może go zostawię, nie wiem, na razie jeszcze go nie nosiłam. Em, tak wygląda tutaj, jak widzicie. Metka, może sobie go znajdziecie, zresztą ja, y, oczywiście będę linkowała te rzeczy. Kolor jest cudowny, bardzo mi się podoba, bo ja strasznie nie lubię takiego, jak ja to mówię, świńskiego różu, czyli takiego różu brzoskwiniowego, tylko właśnie taki odcień cukierkowy, pudrowy, zdecydowanie bardziej, więc to jest jeszcze taki zakup do przemyślenia, nie wiem, czy go nie oddam, ale powiem Wam, że zupełnie nie mam pomysłu, skąd mogłabym wziąć taki płaszcz z wełną. Jeszcze będę szukała może na Zalando.
E, może, może gdzieś na internecie znajdę, bo tu stacjonarnie to po prostu, wiecie, nic mi się nie udało fajnego znaleźć. I ostatnia zimowa kurtka, kurtka, no nie wiem, kurtka płaszcz, to jest kurtka z New Yorkera i ja właśnie też myślę o zwrocie. To jest kurtka typu biker, która mi się mega podoba i ja właśnie chciałam sobie kupić coś takiego na zimę. E, nigdzie już nie było, bo oczywiście ja nie lubię zakupów za bardzo takich e, przez internet, tylko wolę zdecydowanie stacjonarne. I dopiero jak otwarli sklepy, otworzyli, to ja zaczęłam szukać, więc większość już jest wykupionych. Ale w New Yorkerze udało mi się dostać na dobrej promocji za sto trzydzieści dziewięć złotych. Tylko co mi tu przeszkadza, to to, że to jest naprawdę cieniutkie i ja znowu mam wrażenie, że mi będzie w tym zimno. Jestem prawie że pewna, bo tutaj naprawdę to jest mega cienkie. No jest co prawda takie ciężkie, więc nie wiem sama. Nie chcę na pewno takiej kurtki, wiecie, na jesień czy na wiosnę, bo mam wtedy fajne płaszcze, które chcę nosić i już nie mam ochoty też na ten styl. Ja chcę taką kurtkę, żeby była cięższa, nie przejściowa, tylko taka cięższa, grubsza, żebym mogła ją po prostu w zimie nosić. Wiem, że się da, bo mierzyłam taką kurtkę ze Stradivariusa, ale oddałam, bo kolor był totalnie nie do mojej karnacji, bo był taki właśnie karmelowy. Ale ciężko strasznie też coś takiego dostać. Tyle, ile się, słuchajcie, umierzyłam tych wszystkich rzeczy i uszukałam na, mm, na żywo właśnie w sklepach, no to strasznie ciężko. Więc może gdzieś z neta będę zamawiać, a jak wy znacie taką firmę, to możecie mi naprawdę polecić, bo mam poważny problem. Dobra, i przechodzimy teraz do butów. Mam kilka par butów i pierwsze buty to są buty ze Stradivariusa. To są botki beżowe. I ja bardzo chciałam botki beżowe. Ja mam już botki beżowe, ale zamszowe, więc one nie zawsze się nadają, bo czasami jest mi ich po prostu szkoda, jak widzę, że jest bardzo duża plucha. Natomiast zobaczyłam te i słuchajcie, mega fajne. To jest co prawda inny styl niż chciałam, bo to są botki typowo kowbojskie. Co prawda takie też chciałam kupić, bardziej myślałam może jakichś właśnie takich karmelowych z szerszą cholewką, ale te też mi się bardzo podobają. One mają tutaj, jak widzicie, taki delikatny czub. Niestety nie mają zasuwaka, tylko tutaj mają taką gumę i trzeba sobie radzić z wkładaniem, co jest ciężkie, ale mam nadzieję, że to się wyrobi. Były bardzo tanie, kosztowały mnie pięćdziesiąt dziewięć złotych, tu mam metkę. pięćdziesiąt dziewięć ze stu pięćdziesięciu dziewięciu, więc no to była <laughs> naprawdę fajna, fajna promocja, fajna okazja. Mają też delikatną wężową skórkę. Ja myślę, że do sukienek, jak już nie będziemy musiały nosić grubych, czarnych rajstop, tylko będzie się można przerzucić na takie cienkie rajstopki, no to będą mega wydłużały nogi, będą super wyglądały, więc oczywiście tutaj zostawiam, jestem mega zadowolona z tego zakupu.
Ale na pewno jeszcze taki, takie eleganckie, delikatniejsze też będę chciała upolować. Dalej zamówiłam sobie buty sportowe, które chciałam mieć i które, no na które bardzo długo polowałam, ale ciągle były wszędzie wyprzedane i ja klikałam, wiecie, powiadomienia, żeby, żeby sobie je kupić, ale ciągle na przykład jak wracały, to ja na przykład byłam w pracy, jak już wróciłam z pracy, to już ich nie było znowu i tak dalej. I w końcu znalazłam ten taki bardzo podobny model, który chciałam na Renee i od razu kupiłam. Chodzi o buty beżowe, sportowe. Ja bardzo lubię właśnie takie buty białe, białych mam kilka, kilka par, uważam, że to świetnie wygląda w lecie i na wiosnę, z grubszą podeszwą po prostu wiązane. I chciałam jeszcze beżowe, co prawda miałam sobie kupić takie z, z podeszwą w tym samym kolorze, ale te też mi się bardzo podobają, one mają takie łączone materiały. Tutaj jest skóra, tutaj błyszcząca, tutaj taka niebłyszcząca i naprawdę super to wygląda. Polecam Wam takie buty. To jest taki klasyk, który założycie do sukienek, bo to naprawdę wygląda tak wdzięcznie, młodzieńczo. Do spodni, na przykład do tych woskowanych, do ciemnych spodni też będzie to fajnie wyglądało, praktycznie do wszystkiego, do elegantszych rzeczy też. Ja, słuchajcie, na każdą wiosnę muszę mieć takie buty, które są niby sportowe, no bo to są adidasy, ale one nie mają sportowych tutaj wzorków i to sprawia, że to będzie fajnie wyglądało również z eleganckimi stylizacjami. Co prawda dziewczyny noszą typowo sportowe buty też na przykład z płaszczami czy marynarkami. Mi się to średnio podoba, to już trochę przekracza moją strefę komfortu, ale takie buty będą noszone na pewno wszędzie, prawie pewnie codziennie. No i super jest to, że mają taką podeszwę, bo tutaj jest pięć centymetrów, więc to jest dużo i one Was podwyższą, no ale będą mega wygodne, plus do tego jak się wkłada je na stopę, to tak jakbyście chodziły po prostu na poduszeczkach, także mega mi się podobają i może po prostu kupię jeszcze jeden kolor. Muszę właśnie zobaczyć, jakie tam jeszcze są kolory. I kolejne i ostatnie już buty to są z polskiego sklepu Brillu, moda na polskie, bardzo fajną właśnie mają reklamę. I to są moje buty ślubne, więc nie wiedziałam, czy pokazywać, czy nie, ale zdecydowałam, że pokażę Wam same buty, bo mam już suknię, welon, ale jeszcze chcę to poprzerabiać, jeszcze mam kilka pomysłów, więc, więc po prostu Wam pokażę albo jak już będzie gotowe, albo już w ogóle po weselu. Ale buty mogę pokazać, bo w tych butach będę chodziła na pewno nie tylko na, na wesele. Zastanawiam się, czy nie zamówić takich tylko jeszcze białych, yy, ponieważ buty są po pierwsze beżowe, jak widzicie. Zdecydowałam się na beżowe, bo mam suknię w stylu boho, cała jest z koronek, więc wydaje mi się, że beżowe będą dobrze wyglądały, ale mam wątpliwości, czy nie powinnam mieć śnieżno-białych, więc dziewczyny, możecie mi napisać, jak uważacie. Czy, no mi się wydaje, że beżowe buty też mogą być jak najbardziej, ale, ale jeszcze się waham, muszę sobie to przymierzyć, jak już będę miała skróconą suknię do nich, to po prostu wtedy zdecyduję. Buty nie były drogie, kosztowały mnie sto osiemdziesiąt złotych, czyli to naprawdę nie jest dużo, jak za buty ślubne, to jest, powiedziałabym, bardzo niska cena.
Więc mogę spokojnie zamówić jeszcze takie same białe, a te i tak zostawię, bo są super, na pewno założę je na niejedne wesele, już może nie swoje, ale wiecie, przydadzą mi się pewnie do pracy, też będę je nosić. I pewnie też będą komentarze, że to nie są buty ślubne, bo nie są typowo ślubne, to nie są pantofle, ale po pierwsze my mamy całe wesele właśnie w takim stylu boho, może trochę prowansalskim. Po drugie, no cała też moja suknia, ja mam wianek, suknię taką boho, więc mi nie pasują pantofle. A po trzecie, to po prostu wiem, że będą wygodne, bo ja mam już takie buty mega podobne, właśnie konstrukcja jest taka sama, czyli gruby obcas, paseczki i jest dużo wygodniej niż po prostu w pantoflach, więc dlatego się też zdecydowałam na taki model i te buty na pewno ze mną zostaną, tylko się zastanawiam, czy nie dokupić jeszcze drugich białych, więc to uważam, że mega cena, jeśli macie jakieś wesele właśnie nawet niekoniecznie swoje, to polecam Wam i w, też w lecie zresztą będą fajnie wyglądały. To jest mega wysoki obcas, bo to jest chyba dwanaście centymetrów, ale ja w nich tańczę pierwszy taniec, bo już ćwiczymy i powiem Wam, że jest super komfortowo, naprawdę. Chociaż jak je zobaczyłam, to mówię, o kurczę, przesadziłam z tym obcasem, ale nie, jest naprawdę super. Niestety, słuchajcie, uległy uszkodzeniu podczas ćwiczeń pierwszego tańca i urwał mi się pasek. On tutaj był przyszyty, więc taki mały minusik, bo tak poza tym to one są naprawdę dobrze wykonane, tylko tu było takie newralgiczne miejsce. Jak patrzę na tego drugiego buta z pary, to widzę, że to faktycznie tu też może zaraz się urwać i nie będę ich reklamować, tylko po prostu dam je do szewca, żeby od razu tego drugiego wzmocnił. Ja mam takiego bardzo taniego szewca w miejscowości mojej rodzinnej, więc po prostu tak, tak zdecydowałam, że tak zrobię. Ale ogólnie, pomimo tego, że to się urwało i to już, wiecie, przy pierwszym tańcu, który tańczymy przecież w mieszkaniu, w domu, to i tak jestem bardzo zadowolona. Okej, i teraz już słuchajcie, będziemy na zakończenie, pokażę Wam jeszcze po pierwsze piżamkę. Ja tą piżamkę dostałam od Adama na święta, ale zdecydowałam się, że Wam pokażę, bo mega lubię po prostu tą firmę P L N Lala. Nie jest to do końca mój styl taki właśnie sportowy, casualowy, więc mało mam od nich rzeczy, ale jak już coś mam, no to są tak mięsiste, tak, z takiej naprawdę super bawełny. No i Adam wie, że ja lubię ten motyw warszawskiej lali, więc kupił mi po prostu piżamkę i tu jest góra i na dole mamy spodenki, więc to też nie jest do końca mój styl, ale powiem Wam, że jest świetna ta piżama, jest tak mięsista, tak przyjemna i fajnie naprawdę wygląda. No i tutaj macie takie, taki dół, no i góra to jest właśnie koszulka, więc polecam Wam, może teraz na walentynki będą jakieś promki, zresztą w ogóle może w lutym będą jakieś promocje, więc może taniej kupicie. Przeurocza jest taka, to jest bardzo fajne. I na koniec postanowiłam Wam pokazać dwa biustonosze, bo mm, mam nadzieję, że to nikogo nie gorszy. Jak kogoś gorszy, to możecie już wyłączyć, bo po prostu już nic więcej nie będę z ubrań pokazywać. Ale stwierdziłam, że to jest bardzo ważne, bo no kurczę, czy żeby sukienka dobrze wyglądała, czy jakaś koszula, no musicie mieć dobrą bieliznę i chcę Wam po prostu polecić to, co ja kupuję. A to są rzeczy, które ja już jakiś czas noszę, nie pokazałam ich w poprzednim haulu ubraniowym, bo raz, że zapomniałam, dwa, że nie byłam taka do końca przekonana, ale stwierdziłam, że kurczę, no chcę Wam pokazać. I to są biustonosze z marki Esotiq, moim zdaniem najlepsze, żadne droższe się z nimi nie równają, naprawdę kupowałam i w Intimissimi, i w różnych innych i po prostu te są najlepsze. A jak założycie kartę, jeśli jeszcze nie macie, to koniecznie załóżcie, bo wtedy naprawdę często przychodzą es em esy, myślę, że raz na dwa miesiące, że jeśli zrobicie zakupy za tam na przykład trzysta złotych, to będziecie mieć minus pięćdziesiąt procent na całe zakupy, więc no to są naprawdę korzystne promocje. I po pierwsze to jest bardotka. Długo szukałam fajnej bardotki, bo mam dużo bluzek bez, bez ramion, czyli tych hiszpanek i to jest mega fajne. Ale nie tylko do hiszpanek, tylko też na przykład jak macie bluzeczkę na cienkich ramionczkach, żeby już nie było widać tego biustonosza, bo to też nie jest za fajne. Po prostu genialny jest ten model, to jest model taki bardzo podstawowy i on cały czas jest w sprzedaży. Więc polecam Wam, dziewczyny, zainteresować się i po prostu go kupić. Do niego dostajecie ramionczka, które, z którymi możecie robić milion rzeczy, bo tutaj są różne miejsca na włożenie tych ramionczek, więc można na szyję sobie założyć, czy tak skrzyżować, więc to jest ten model, z którym możecie zrobić praktycznie wszystko. No i plus do tego jest beżowy, taki cielisty, pod wszystko założycie. Warto go mieć, naprawdę polecam. Plus do tego jeszcze fajne są rozmiary w Esotiq. Ja mam tutaj sześćdziesiąt pięć F, czyli bardzo mały obwód. Przy miseczce, no nie powiedziałabym, że dużej, ale przy takim obwodzie nie znajdziecie w sieciówkach typu Reserved czy, czy H M takich rozmiarów. Jeśli macie mały obwód, to też małe są miseczki. Jeśli macie większy obwód, no to już... Jeśli macie większe miseczki, to też większy obwód. Więc ja miałam zawsze z tym problem, a w Esotiq, zresztą we wszystkich sklepach brafiterskich, no, kupicie takie właśnie bardziej dopasowane rozmiary, ale tutaj dodatkowo cała ta konstrukcja jest naprawdę fajna. Tutaj możecie spokojnie wyjąć poduszki i nie będzie żadnego takiego dziwnego push-upu, ale są dobrze usztywnione. No generalnie wszystko mi w tych biustonoszach pasuje, więc jeśli szukacie dobrej bielizny, naprawdę dobrej, ale też nie za miliony monet, no to polecam. I tu jeszcze Wam pokażę mój ostatnio ulubiony biustonosz, który jest takim modelem. Po prostu na, do miseczki jest jeszcze takie przedłużenie z koronki i powiem Wam, że to jest cudowne. Uwielbiam go, przepięknie wygląda. Ja z tego nie korzystam w takim sensie, że ja mm, nie noszę tak jak niektóre dziewczyny, wiecie, żeby to ramionczko tu wystawało spod swetra i tak dalej, ale jeśli Wy szukacie czegoś takiego, lubicie, no to ten model będzie super. Pięknie trzyma, pięknie wygląda. Jest to jeden z najpiękniejszych biustonoszy, który jaki w ogóle miałam. Tutaj tego nie widać, ale no nie będę Wam mierzyła bielizny. Aczkolwiek mega Wam polecam. One są w różnych kolorach, ale ten śmietankowy jest cudowny, jest bardzo właśnie fajnie trzymający.
No jest po prostu mega, także polecam po prostu Esotiq. Zakładajcie kartę i róbcie zakupy, bo naprawdę warto. I to wszystko, jeśli chodzi o ten haul, także koniecznie dawajcie znać, co Wam się podobało, jak te płaszcze, bo to jest taka rzecz, nad którą się jeszcze zastanawiam. No i pamiętajcie o kciukach, będzie mi bardzo miło. I dziewczyny, do zobaczenia w kolejnych filmach.